Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Poranne malowanki. Poranne malowanki, z tej strony Dorota Szatkowska. Witam Cię bardzo serdecznie, witam Cię, moja piękna, na stronie dla kobiet. Dla stronie dla kobiet, żebyśmy dziewczyny w tym takim jesiennym, właśnie takim szarym dniu zrobiły dzisiaj coś dla siebie. Jakiś szalony makijaż. Może w ogóle makijaż, nie? Może w ogóle makijaż, bo jest tyle kobiet, które spotykam na swojej drodze, które nigdy nie robiły makijażu, nigdy nie próbowały makijażu, nigdy nie nosiły podkładu. To też jest, wiecie, nigdy nie próbowały nakładać podkład, więc fajnie, że jest coś takiego jak warsztaty kosmetyczne, na którym będzie można sobie ten podkład po prostu przymierzyć do swojej buzi. Wyobraź sobie, że nigdy nie przymierzałaś, nigdy nie zakładałaś, nigdy nie miałaś podkładu nałożonego. Witam Cię, moja piękna. Nigdy nie miałaś nałożonego podkładu i zastanawiasz się w ogóle, jak go dobrać. Czy wybrać matujący, czy wybrać rozświetlający, który dla kogo, bo są przecież, nie dość, że są beże, ivory, nie dość, że są ciepłe, neutralne barwy, zimne barwy, który w ogóle wybrać podkład dla siebie. Ale zanim podkład, dziewczyny, to wszystko, co jest pod podkładem, to wszystko, co sprawia, że podkład się będzie perfekcyjnie trzymał, że podkład będzie wyglądał na Twojej buzi jak Twoja druga skóra. Ja oczywiście mam buzię przygotowaną, wcześniej umytą naszym